Szczęść Boże. Znajdujemy się w parafii świętego brata Alberta. Te teksty, które mamy przed sobą w kolejnych tygodniach, to są teksty, które wprowadzają ludzi niekościelnych do, do kościoła. Niekościelnych, to znaczy takich, którzy w ogóle nic z sytuacją wiary nie, nie miały wspólnego i są, to są ludzie, którzy nie chodzą, jeśli wejdą do kościoła, to nie dlatego, że ktoś im kazał, tylko naprawdę się w nim odnajdują, tak zwani katechumeni. Dzisiaj mamy tekst o Abrahamie. Kościół go nazwał ojcem wiary nie dlatego, że chciał go po prostu wynieść, powiedzieć, że dać mu medal i powiedzieć, no ten jest prosty, ten jest pierwszy i, i to jest człowiek, który no, jest super, pochwalcie go. To jest człowiek, oj, bycie ojcem to znaczy, jeśli nie masz e, życia podobnego do niego, to ciebie nie ma. To znaczy, jeśli nie masz doświadczenia Abrahama, to y, życie z wiary będzie nowotworem w tobie. Będziesz z tym walczył, a to będzie walczyło z tobą. I będzie to ciebie bolało do końca życia i będziesz myślał, że no tak trzeba. Nie, absolutnie tak nie trzeba. Kim był Abraham? Żeby zrozumieć sytuację Abrahama, to trzeba sobie popatrzeć na to, jak my jesteśmy skonstruowani, totalnie odrzucając jakąkolwiek myśl o wierze, pobożności i tak dalej. Bo on był pierwszy, on zaczynał od zera. Więc to był człowiek tak jak my, który jest w tym punkcie i ma aspiracje do tego, żeby być szczęśliwy, to znaczy oprócz takich podstawowych potrzeb jak jedzenie, spanie i tak dalej, chce wyglądać, chce mieć syna, chce mieć różne tam takie rzeczy i każdy z nas tak, tak ma. Pieniądze, wygląd i tak dalej, i tak dalej. Czyli ustalamy sobie jakąś aspirację. I dzielimy się na tych, którzy do tej aspiracji dolatują albo ją zmniejszają, ale ci, którzy dolecieli, w pewnym momencie już doświadczają tego. No, mam to. Mam to stworzenie. I co? Na dobrą sprawę. I no nie wiem, marzysz sobie teraz o urlopie, bo jesteś zmęczony w pracy. Masz już ten urlop, masz tydzień urlopu, wytrzymasz dwa dni i już, już nie, już nie, już dalej, już chcesz czegoś innego. Marzysz o emeryturze, jesteś na emeryturze, kombinujesz i uciekasz od pewnego momentu, który dla nas, dla chrześcijan jest ważnym momentem, a którego zły po prostu ci zabierze. Świat to nazwie po prostu jakąś dziwną depresją czy czymś takim, a Kościół da ci na samym początku Wielkiego Postu, posypie ci głowę popiołem na znak z prochu jestem i w proch się obrócę.
To mnie buntuje, bo ja nie chcę, bo to znaczy, że jestem, moje życie jest bez sensu i w ogóle nie jest wartościowe. Ja uważam, że moje życie będzie sensowne, jak dolecę do tych rzeczy, które sobie ustaliłem, tak? Bo żadnych innych nie znam, więc nie mam perspektywy. I Pan Bóg mówi, ja wiem, że tak masz. Ale ja czekam do momentu, w którym momencie się Bóg objawił Abrahamowi. Abraham już był w takim momencie, że chciał mieć syna, miał to swoje marzenie, nie mógł mieć syna, nie dolatywał do tego i chciał mieć ziemię. No i próbował tam jakim, jakimiś tam swoimi różnymi sposobami, ale Pan Bóg powiedział tak, no to jak już jesteś tym zmęczony, bo Kościół jest dla tych, ewidentnie dla tych, którzy już, jak mówi Kościół, jak, jak, jak mantrę powtarza, nie samym chlebem żyje człowiek. Jak dla ciebie to już nie są puste słowa, to wtedy dostajesz perspektywę. Nie samym chlebem żyje człowiek. Pan Bóg mówi, dobra, to teraz wyjdź ze swojej ziemi, a ja ci dam to, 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 to. Jeden z ludzi, których bardzo szanuję, powiedział, że chrześcijaństwo jest obietnicą, wiarą w obietnicę. I tyle. Idziesz i patrzysz, że ona się spełnia. I tylko tak, tylko tak możesz mieć wiarę, która nie jest po prostu jakimś takim zwykłym światopoglądem, że ja sobie ustaliłem w głowie, że jest Pan Bóg i ja sobie robię swoje. To nie jest tak. Pan Bóg w tym momencie, w którym ci proponuje odejść z twojej ziemi, to nie chodzi o to, że masz, no nie wiem, wszyscy mają pójść do seminarium. Ja poszedłem do seminarium, wszyscy do zakonu. Proszę bardzo. To nie jest tak. Czy ty musisz coś zewnętrznie zmieniać? Być może nie. Wyobraź sobie sytu- sytuację, w których, w którym niedawno zrezygnowałeś z A C yy, i, i rozbiłeś samochód. A masz rodzinę, masz coś tam, gonią cię kredyty, jesteś w sytuacji po prostu takiej, że... Yy, I to nie to, że jest przypadek, coś ci tu po prostu śmierdzi, za przeproszeniem. I jest tak, że to nie jest, nie jest przypadek, bo najpierw masz zirytowanie na siebie, że zrezygnowałeś z tego A C, a później sobie myślisz, no, no tak. A jak istnieje jakaś siła, która tym wszystkim rządzi, no to on mi to zrobił. I w tym momencie masz... Po co, po co w ogóle Pan Bóg się miesza w nasze życie? Dlaczego nie mógłby nas zostawić? Z jednego prostego powodu, bo stworzenie ci nie wystarczy. Już masz takie doświadczenie? Nadajesz się do tego, żeby wejść do kościoła. Jak ty masz życie z siebie samego i, i to, co, co, co masz, na dobrą sprawę, my mamy taką perspektywę, że to jest, to są ochłapy, to jeśli nie masz tego w sobie, nie wiem, jak, nie wiem, jakim cudem odnajdziesz się w kościele, jeśli ciebie stworzenie wypełnia. Bo my mamy doświadczenie, ja coraz bardziej, coraz głębsze mam doświadczenie, że to jest po prostu, to, to jest chlew, to jest nic, to są, to, to, to jest, to są resztki. Chcesz iść dalej, to Pan Bóg daje perspektywę. Chcesz mi zaufać? Chcesz mieć relację do mnie? Chcesz spojrzeć dalej?
Dobra, to w sytuacji, gdy rozwalił ci się samochód, przyjmij to jako łaskę, ale nie magicznie, że Pan Bóg każe, to ja to robię. Tylko naprawdę zauważ, że Pan Bóg chce cię odsunąć twoim wzrokiem od stworzenia, bo się za bardzo na nim skupiłeś i to generuje twoją, twoje piekło dzisiaj. I daje ci perspektywę, ja jestem, nie objawię ci się w sposób raczej bezpośredni, ale ja jestem i jeśli, wyobraź sobie taką sytuację, jeśli rzeczywiście będziesz mieć taką relację, że istnieje ktoś, kto całe twoje życie trzyma w swoich rękach, to, to zaczynasz puszczać to życie. I twoje imię, bo ty musisz być, i, i, i to jak wyglądać, i to co masz, i twój czas. Ono z jednej strony jest twoje, a z drugiej nie jest twoje. Dopiero wtedy możesz zacząć się nazywać, że jesteś ubogi. Możesz mieć bogactwa nie wiadomo ile i być ubogi. Dlatego, że wiesz, że to, co masz, nie jest twoje. Ale my ograniczamy Pana Boga. A dowodem na to jest dzisiejsza Ewangelia, w której Pan Jezus wyciąga ich na górę, mówi, e, mówi, objawia im się i, i pokazuje siebie jako tego, który jest pełny chwały, pełen chwały, a apostołowie najbliżsi mówią, e, to my ci zrobimy namiot. Co to jest namiot? No to my cię wpakujemy w swoje, w swoje kategorie. Tak? Bo <laughs> zabrałeś mi zdrowie, oddawaj. Życzę ci, żebyś oddał, Panie Boże, tak? Bo inaczej od ciebie odejdę. A Pan Bóg rezygnując mówi, e, ja cię odsunę od tego, a nawet jeśli sytuacja cię odsunęła, to jest to dla ciebie sytuacja łaski. Bo ty w tym momencie możesz zauważyć, że naprawdę istnieje, bo jak pójdziesz na słowo, to będziesz doświadczać cudów i wtedy będziesz wiedzieć, że ktoś obok ciebie taki jest. No i to totalnie zmieni twoje życie. Tego ci życzę. Amen.